W pierwszym etapie zapiszmy wszystkie informacje, które dotyczą funkcji kwadratowej opisanej w zadaniu. Zbiór wartości funkcji to przedział liczb od minus dwójki do plus nieskończoności. Wykres funkcji f przecina oś y w punkcie o rzędnej trzydzieści, więc współrzędna tego punktu wynosi zero przecinek trzydzieści. Chcemy zapisać wzór tej funkcji w postaci ogólnej, czyli w takiej postaci, wiedząc do-, dodatkowo, że suma miejsc zerowych jest równa szesnaście. Czyli ta funkcja musi mieć dwa miejsca zerowe i ich suma jest równa szesnaście. Wróćmy więc do początku i przeanalizujmy dokładnie, co możemy odczytać ze zbioru wartości funkcji. Ze zbioru wartości funkcji odczytujemy zawsze y wierzchołka. W tym przypadku to będzie liczba minus dwa. Z miejsca przecięcia z osią O Y będziemy mogli odczytać współczynnik c, ale to raczej potraktujmy jako sprawdzenie na końcu naszego rozwiązania. Natomiast z tej sumy x jeden plus x dwa, czyli z sumy miejsc zerowych, możemy odczytać x wierzchołka. Pamiętajmy, że x wierzchołka wyliczamy z średniej arytmetycznej miejsc zerowych, a zatem zapisalibyśmy taki wzór. To jest średnia arytmetyczna dwóch miejsc zerowych, a my wiemy, ile wynosi ta suma. szesnaście, więc dzielimy szesnaście przez dwa według wzoru i otrzymujemy w ten sposób x wierzchołka. Dopiszmy więc do naszych informacji współrzędną wierzchołka. X to osiem, y to minus dwa. A więc zwróćcie uwagę, że mamy podane w zadaniu P i Q. P jest równe osiem, Q równa się minus dwa. Czym jest P i Q? Otóż P i Q używamy w postaci kanonicznej funkcji kwadratowej. Mamy trzy postaci. Ogólną, kanoniczną i iloczynową. Tutaj najbardziej pasuje nam kanoniczna. Zobaczcie, mamy tak. A razy x odjąć p do kwadratu plus q. Ten wzór możemy już uzupełnić współrzędnymi wierzchołka, czyli w miejsce p wstawiam osiem, podnoszę to do kwadratu, w miejsce q wstawiam minus dwa.
Będziemy chcieli wyliczyć współczynnik a. Żeby to zrobić, skorzystamy z współrzędnej przecięcia wykresu funkcji z osią y. To jest współrzędna jakiegoś punktu, który należy do wykresu funkcji. Więc wstawmy tą współrzędną w miejsce x do postaci kanonicznej zero, w miejsce y do postaci kanonicznej liczbę trzydzieści. Może tutaj się przeniosę. trzydzieści wstawiam pod y, a zostawiam, w miejsce x wstawiam zero, całość podnoszę do kwadratu, plus minus dwa to jest minus dwa. Minus dwójkę przeniosę od razu na lewą stronę, więc mam trzydzieści dwa, to się równa a razy minus osiem do kwadratu, to jest plus sześćdziesiąt cztery. Tutaj jeśli, jeśli chcielibyście później skorzystać z tego rozwiązania, to sobie zapiszcie u góry, że tu mieliśmy minus osiem do kwadratu, czyli sześćdziesiąt cztery. Teraz wiadomo, skąd ta liczba jest. Następnie to równanie podzielmy obustronnie przez sześćdziesiąt cztery i w ten sposób wyliczymy a. A to się równa trzydzieści dwie sześćdziesiąte czwarte, co po skróceniu daje nam jedną drugą. Współczynnik a jest już gotowy. <clears throat> Zapiszmy więc tutaj pod spodem wzór y to się równa jedna druga razy x odjąć osiem do kwadratu minus dwa. Rozwiązanie tego zadania dokończę w przykładzie bonusowym dla osób, które wspierają ten kanał i pomagają mi po prostu rozwinąć go. No, musi to być jakiś bonus dla Was. Więc za chwilkę pojawi się na ekranie końcowym link do przykładu B i tam już zobaczymy, jak to zadanie należy dokończyć.